Tam, tararam! Zrobili overbooking na naszą biznes klasę. Płakać mi się chciało, jak to usłyszałam. Ale ja nie wiem, czy ja lecę. Dostaliśmy informację, że lądujemy w Bangkoku, a my nie lądujemy w Bangkoku. Dzień dobry, kochani, w dzisiejszym odcinku lecimy razem na wakacje i powiem wam, że to są tak szalone i spontaniczne wakacje, dlatego że w sumie wykupiliśmy je kilka dni temu i przez Sylwester, Nowy Rok nie mogliśmy zrobić żadnych zakupów i tak naprawdę zostało mi niecała doba, żeby to wszystko ogarnąć, a jest masa rzeczy, dlatego że lecimy do Tajlandii, więc potrzebuję kupić sobie jakieś klapki, czapkę, muszę odebrać zamówienie, jedno, drugie, pójść do Rossmanna, zrobić zakupy spożywcze, bo do laleczki przyjeżdża moja przyjaciółka i będzie się nią opiekować oraz ja muszę wziąć sobie jakieś przekąski do samolotu, dlatego że nie wiem, czy będę miała co tam zjeść. No i co? Muszę pójść jeszcze do kantoru, ogarnąć walutę ich, bo no trzeba sobie wymienić, więc naprawdę jest masa, masa rzeczy do zrobienia. No i zapomniałam wspomnieć, że nawet nie jesteśmy jeszcze spakowani, ani my, ani pies, bo pies też idzie do hotelu, więc zabierajmy się za robotę. Idziemy najpierw na zakupy. W ogóle mam wrażenie, że będzie mega duży problem, żeby dorwać takie rzeczy jak klapki czy jakieś koszulki na wakacje, dlatego że mamy styczeń, ale zobaczymy, co tutaj jest w sklepach. Na pewno coś znajdziemy. Tak naprawdę są tylko trzy pary. I w sumie chyba tylko jedna mi się podoba, ale przymierzę wszystkie. Mamy takie różowe z Pumy, brązowo-beżowe, w kamerze są ciemniejsze niż na żywo i takie jakieś żółte dinozaury. I powiem wam, że chyba, no nie chcę różowych i z takim wielkim logo i dinozaurów, więc będę e, przymierzać te i jak będą dobre, to sobie po prostu je wezmę. <laughs>
Push me down the road you've been down. Don't try to fix my head, it's just your anxiety.
Bierzemy.
Dance to the tune that you're humming. No, my body don't move like that. Don't make me pretend I don't see your shortcomings. Uh.
Udało mi się dorwać takie okulary przeciwsłoneczne. Niby mają ten filtr U V, więc myślę, że wezmę. I do tego takie dwie koszuleczki. Będziemy przymierzać. O Jezus. Kochani, idzie nam całkiem dobrze. Byłam już w pięciu sklepach i mamy wszystkie najważniejsze rzeczy, czyli klapki, okulary przeciwsłoneczne. Nawet udało mi się dorwać czapkę z daszkiem i to była najtrudniejsza rzecz, ale w sportowych sklepach są. W Tajlandii jest jakieś czterdzieści stopni, więc nie wyobrażam sobie nie mieć tych rzeczy. Dlatego mega dobrze, że się to jednak udało i nie będziemy narzekać, prawda? Większość zakupów po dwóch godzinach mamy ogarnięte. Odebrałam już zamówienie, zrobiłam apteczne zakupy, bo wiecie, ja się tak boję, że w tej Tajlandii to my się czymś strujemy, że muszę być przygotowana na wszystko, dosłownie na wszystko, dlatego dzisiaj jest małe zamieszanie, ale zakupy mamy ogarnięte. Musimy iść tylko po rzeczy dla Tessy i musimy iść jeszcze tylko do kantoru, więc przerwa na obiadek. <laughs> Dobrze, musimy się dobrze odżywić.
Jestem już po wszystkich zakupach, kochani, i jest dokładnie godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia przed naszym wylotem. Jutro o dwunastej wyjeżdżamy na lotnisko. I zadzwoniło do mnie biuro podróży.
Ja nic o tym nie wiem.
Nic o tym nie wiesz, dlatego ja byłam taka wkurzona. Mati tutaj cały czas nagrywał i okazało się, że tam tararam, zrobili overbooking na naszą biznes klasę. I wylecieliśmy z niej. Nie mamy premium ekonomii, mamy ekonomię, ale jeszcze nie wiedzą, jakie siedzenia. Dowiemy się dopiero jutro o dziesiątej. Co ty na to? Czajcie, to lecimy w jedną stronę dziesięć godzin i w drugą dwanaście. I pierwszy raz lecimy taki długi dystans. Ja się stresuję takimi lotami i powiedziałam, że jak będziemy lecieć tam, to tam musi być biznes klasa. I w sumie ona przeważyła nasz wybór wycieczki, bo mieliśmy wybrać jeszcze Oman, który jest dużo bliżej. W sumie pięć godzin w jedną stronę, więc to jest ogrom.
Ej, a wiesz, że jak ja widziałem, słyszałem przez chwilę, że ty rozmawiasz przez telefon, ale totalnie bez kontekstu i tylko słyszałem, tak rozumiem, to ja sobie myślę, o Boże, niech to tylko nie jest nic z biurem podróży.
No, nie pytajcie się mnie, jaka jestem wkurzona.
No ale to i tak lepiej, bo myślałem...
Ja już teraz jestem trochę, ogarnęłam się, bo nagrywaliśmy jeszcze ten odcinek, ale płakać mi się chciało, jak to usłyszałam. Czajcie, że jak dostaniemy jeszcze miejsca nie obok siebie w środku, w środku, to chyba rezygnujemy z tej wycieczki.
Nie.
No ja nie będę leciała dwanaście godzin sama w środku, bez nawet możliwości oparcia się o kogokolwiek, tylko tak będę siedzieć przez dwanaście godzin.
No co ci mam powiedzieć? No trzeba dolecieć, jest jak jest, no.
Nie, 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 nie. Ja powiedziałam, oczywiście będziemy zgłaszać reklamację. Nawet pani powiedziała z biura podróży, że będą nam pomagać, bo to był ich błąd, ale ja nie wiem, czy ja lecę. Dowiemy się jutro o dziesiątej rano.
Jak kurde nie wiesz, czy lecisz? Jaja se robisz?
No nie wiem, czy lecę, no ja nie wiem, czy ja dam radę dwanaście godzin sama lecieć.
Hmm.
Ja mogę, jak coś.
To, to najwyżej zamienimy się, to nie żartuję.
Ja przecież zawsze, nawet na krótkie loty, zawsze proszę Matiego, żebyśmy siedzieli obok siebie. Zawsze.
Najdłuższy nas lot w ogóle, nie? W historii.
No tak, no ja jestem cała zestresowana, no. Ja nie mogę siedzieć sama. Jak nie będziemy mieć miejsca obok siebie, to nie lecę. No i wiecie, kochani, co jest jeszcze najgorsze, oprócz tego, że ja się stresuję latać, to to, że miał dla was wlecieć film z lotu z biznes klasy. I nie mam czego nagrać, nie mam kiedy nagrać, więc nie dość, że nie mam jednego filmu, to jeszcze będzie przestój. Dlatego słabo, słabo, bardzo słabo, no.
Pakowanie! Najfajniejsze, znaczy nie wiem, czy najfajniejsze, w sumie najnudniejsza rzecz, ja nigdy tego nie lubiłem.
Ja uwielbiam pakować się, ale ja jestem nadal zestresowana, bo za jakieś trzy minuty będziemy się łączyć z paniami z biura podróży i będziemy wiedzieć w ogóle, jakie mamy miejsca.
Ty uwielbiasz, no? Dum, dum, dum.
To jest dla mnie, a, jestem po prostu taka zła!
Jest dreszczyk emocji, nie?
Oto taka smutna i zawiedziona. Jaki dreszczyk emocji?
Dreszcz. No co się będzie działo?
Żaden dreszczyk emocji. Generalnie cały ten tutaj syf za nami chcę spakować do takiej małej walizki i do takich dwóch małych plecaków.
Jak się pakujemy na taki bardziej letni wyjazd, to te, te wszystkie rzeczy mniej miejsca zajmują.
Tak.
Jak się pakujecie, gdzie jest zimno, no to trzeba brać, kurde, trzysta kilo walizek.
Wiesz, że tam są gekony wszędzie?
G- gekony.
Takie? Tak!
Co? Ale tam w ogóle są jakieś tropikalne zwierzyny.
Tak, no bo <laughs> to są tropiki w skarbie.
Byłaś kiedyś na tropikach?
Nie, nie byłam.
Ja też nie. Pojedziemy razem?
Nie.
No to, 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 to słabo.
Zaraz zobaczymy, czy polecimy. Się pakujemy, a nie wiemy, czy lecimy. Czekaj, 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 bo ja się zastanawiam, co ja muszę wziąć do podręcznego bagażu.
Co?
Na pewno to na przemianę w samolocie. I wezmę sobie to i po prostu spodenki. No właśnie, widzisz? Rozpraszasz mnie.
A ty robisz już jakiś outfit na samolot?
Tak, bo ja nie chcę w dżinsach dziesięć godzin siedzieć, ale na leginsy się przebiorę. Dzień dobry, z tej strony Wiktoria. Ja chciałam się dopytać, co z naszymi miejscami w samolocie.
Proszę mi dać jeszcze chwilę, dobrze? Bo jeszcze tutaj nie widzę żadnej odpowiedzi, więc muszę zadzwonić do centrali, zapytać się, czy coś się udało z tymi miejscami dla pani.
Okej, okay, to jak pani będzie jeszcze dzwonić, tak jak mówiliśmy, żebyśmy prosili z tą większą przestrzenią na nogi i koniecznie obok siebie, żeby to było.
Do jedenastej postaram się uzyskać odpowiedź na pani pytanie o, o to miejsce.
Dobrze, w takim razie czek- czekamy.
Dobrze? Ja pamiętam oczywiście, <laughs> jestem w pracy, także znam sytuację i, i monitoruję.
Mhm. No dobra, zobaczcie, jak nam ciuchy wystają z tej walizki.
Tak, odrobinę.
Ale może się to uda, bo wiecie, to są jednak lekkie rzeczy. Jakoś to może domkniemy.
O.
Albo twoje buty trzeba będzie wyrzucić, to przez nie.
Czemu moje buty od razu swoje wywal? Ty masz tam cztery pary wzięłaś. Po co ci cztery pary?
Trzy. Trzy i bardzo lekkie.
No to dwie wywal i po robocie.
Nie, ja to wszystko mam pod kontrolą.
Proszę nie rozwal jeszcze zamka teraz.
Jedna waliza za nami!
Jak to jedna?
Jej! No bo jeszcze te plecaki. Chodź tu, laleczko, tysiątko już pojechała do hotelu, stara się rozpłakała już z tych wszystkich nerwów, bo ona tak piszczała, że nie chce. Ja nie mogę takich rzeczy robić, prawda? Lala, do ciebie oczywiście ciotka przyjeżdża, musimy posprzątać chałupę dla niej też. Przybyliśmy, ale nadal nic nie wiemy, kochani. Nic. Stoimy właśnie w kolejce do check-inu, żeby oddać bagaż. Wciąż nic nie wiemy, ale pewnie się dowiemy, jak będziemy oddawać bagaż i trzeba będzie nam bilety dać. Tak, to ja zobaczymy za jakieś pewnie piętnaście minut, nie?
Pewnie tak.
Kochani, udało się, to jest niesamowite. W pięć minut u pana po prostu w check-inie, czyli przy oddaniu bagażu, załatwiliśmy to, że dali nam premium ekonomii, czyli jakby klasie pośredniej i nie dopłacamy za to. Wow, po prostu niesamowite.
Ej, bo faktycznie oni przecież chcieli tam chyba ile?
Tak.
Pięć stów dodatkowo jeszcze?
No pięć stów dodatkowo, ale my zapłaciliśmy jeszcze wcześniej za...
A, czyli jeszcze tysiak w takim razie łącznie.
Tak. Po prostu jakaś masakra jest niesamowita, naprawdę. My do samego końca nie wiedzieliśmy, gdzie siedzimy. Pan mówił też, że nie mamy żadnych miejsc dopisanych. My wyjaśniliśmy sytuację, ale udało się.
Udało się, idziemy. Mały update'cik, kochani, że jeszcze w międzyczasie zadzwoniło do nas biuro podróży, że w ogóle jak my już przeszliśmy i ogarnęliśmy sobie wszystkie te miejsca, to że oni nam ogarnęli w końcu te miejsca i chcieli od nas dopłatę, więc zobaczymy, jak to finalnie się zakończy, bo teoretycznie dali nam za darmo, a ci...
W sensie check-in nam dał, pan z check-inu nam zadał za darmo, a na, za te same miejsca?
Tak. Pan z check-inu z biura podróży również na lotnisku.
No tak, tak.
Nie tylko pan z lotu, tylko z biura podróży. W Premium Economy zostały dwa ostatnie miejsca, które mieli nam zaoferować biuro podróży, którą kupowaliśmy. Okazało się, że one były zajęte również i zupełnie inne były dostępne, więc dostalibyśmy znowu miejsca, których nie ma. Ale już sobie chillujemy, jemy obiadek w business lounge'u i zaraz będziemy mieć wylot.
Jej, <laughs> ale jest dobrze, nie?
Tak, jeszcze muszę wam powiedzieć, bo się zaczęliśmy stresować dlatego, że dostaliśmy informację, że lądujemy w Bangkoku, a my nie lądujemy w Bangkoku, tylko w zupełnie innym mieście, a pani z biura podróży nam wysłała, że do Bangkoku.
Problem jest taki, problem jest taki, że Bangkok jest oddalony jakieś jedenaście godzin od naszej lokalizacji, więc nie do końca wiem, dlaczego tam bylibyśmy się, a nieważne, jakby na pewno to się jakoś rozwiąże, nie? Nie ma się co martwić zapas.
Ja nie wiem, o co tutaj chodzi, to naprawdę. Tak wyglądają wyjazdy z biurem podróży. Siedzimy w samolocie, puścili nas, udało się. Teraz będziemy startować.
Ej, to jest genialnie, mamy telewizorek, możemy sobie oglądać co tylko chcemy. Ja tu mogę spędzać trzy dni, nie? Jest mega fajnie.
I mamy trochę rozkładane fotele, więc jest bardzo fajnie.
Jest miliard razy lepiej niż się spodziewałem, jest naprawdę zarąbiste.
Ja nie.
W ogóle...
To ty, skarbie, nie wiesz, co nas ominęło w biznes klasie.
No nie wiem, ale...
Tam mieliśmy normalnie łóżka. W sensie rozkładane do pozycji leżącej.
No to by było... Ale i tak jest mega w ogóle, nie?
Dostaliśmy, kochani, już pierwszy posiłek. Mamy taki deserek. Oczywiście jest z czekoladą, więc ja niestety nie mogę zjeść, no bo mam alergię. Ale mamy jeszcze sałatkę, jakąś wędlinkę, kurczak w szynce parmeńskiej i jakiś ryż zapewne w pomidorkach. No wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Jest nasz pierwszy z dwóch posiłków. Wylądowaliśmy, udało się, powiem wam, że ten lot był tak przyjemny.
Cudownie, no.
Naprawdę, w sensie północy nam dziecko krzyczało, ale było kilka rzędów dalej, więc nie było aż tak źle. Jedzonko myślę, że było naprawdę smaczne.
I było wygodnie bardzo, można było się rozłożyć, więc generalnie ja w ogóle w pewnym momencie zasnąłem przez cztery i tam pięć godzin spałem, więc to było super.
Tak, tak, tak. Dokładnie. Wzięliśmy sobie taksówkę i lecimy do hotelu. Mam nadzieję, że na tym już nasze przygody się zakończyły i nie będzie większych problemów dalej, prawda?
No już się zakończyło, już, już tylko jest dobrze.
Już tylko jest dobrze.
Już jest pewnie, że bardzo dobrze.
W ogóle zorientowaliśmy się rano, że spaliśmy obok pana Cezarego Żaka. Możecie kojarzyć z Miodowych Lat i na Instagramie zauważyli, a my nie.
Ja nie... Ja nie zauważyłem i tak w ogóle ja bardzo lubiłem tego aktora.
Ja też! Jesteśmy już w hotelu i pierwsze, co zostało nas w pokoju, to uwaga, uwaga, niedziałająca klima. <laughs> Mamy trzydzieści stopni o godzinie dziesiątej.
Rano i nie działa nam klima. I tak naprawdę jesteśmy tutaj pół godziny w tym pokoju i już zmieniamy pokój. W sumie czekamy, aż obsługa się do nas odezwie, bo mieliśmy właśnie czekać pół godziny i mieliśmy mieć kogoś, ktoś miał po nas przyjść, żebyśmy mogli wymienić ten pokój, bo jak widzicie po mnie, nie da się wytrzymać tutaj bez klimy. Jestem już cała czerwona, a przed chwilą brałam chłodny prysznic. Jak tam nasze wakajki?
Mi się podoba, tutaj trochę ciepło.
Bardzo! Jestem cała czerwona! Oficjalnie wymienili nam pokój. Dla mnie najpiękniejszy jest ten widok, bo ja właśnie chciałam mieć na takie palemki, na taki ogród, na taką zieleń. Przepięknie to wygląda.
Was your girlfriend? Oh, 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 oh. I'm just saying, if I was your girlfriend. Sometimes you think about all the ways I'm making you smile. I know I am what you need.
Nasz pan przewodnik postanowił Matiego zostawić na tym pieńku, zobaczcie!
Ja już tu zostałem.